Siemaneczko moi kochani na moim kanale Aras Life in Poland. Witamy w nowym vlogu lub odcineczku, jak to woli na to nazywać. Albo ja, to jak kolejny dzień zmagań i wypocin moich budowlanych. Zaczynamy dzień od kawki. Dobra, także tak jak wczoraj mówiłem, szybciej tutaj kończyłem, ponieważ był tutaj stolarz i dokonał takich cudów. Także wjechała indukcja i piekarnik. Indukcja jednofazowa, nie trójfazówka, jednofazówka na normalne gniazdko, nie? Także nie siła. Ponieważ w bloku tutaj nie ma siły. Także taka Amica wjechała, ale przed chwilą dostałem telefon od Tomeczka, pozdrawiamy, iż nie podobają mu się te uchwytki. Widział na zdjęciu, wczoraj go tutaj nie było. I aż jest zdziwiony, że właśnie w sklepie dali uchwytki, bo nigdy nie dawali. Aż dziwne, że dali, ale co tam, nie? I ogólnie mu się to nie podoba i chyba będą wymieniać. No zobaczymy. Taką informację dosłownie dostałem 2 minuty temu. Czy już jestem na miejscu? Dobra, tak jak wam wczoraj mówiłem, gebelicik na raz płyta i ściana. Odnośnie telefonu, ponieważ dostałem, bo miał dojechać towar na dzisiaj, ale będzie po 11. Także my chyba przystąpimy do łazienkę, na razie zostawię, a polecimy sobie z malowaniem tutaj tych ścian i listwy, nie? Polecimy listwy sobie. Po prostu chcę tutaj te dwa pomieszczenia zrobić już na gotowo, już tu nie wchodzić, a stanowisko sobie gdzieś tu bliżej przeniesiemy. No i tak to będzie wyglądać, moi kochani. No co, kolejny dzień pracy, kolejny dzień zmagań. Dziękuję, że ze mną jesteście. Sami widzicie, troszkę się zagraciło. O, kanapa przyjechała też wczoraj, pomagałem jeszcze wnosić, z Tomkiem nosiliśmy, także kanapa przyjechała. Ja teraz posprzątam te kartony, żeby sobie porządek zrobić na mieszkanku. No, także zlew też jest zamontowany. Takie odpływy i baterie to już ja montuję, także stolarz tylko to. Także czekamy na lampy, lampy też mają zostać dowiezione. No zobaczymy. Tu wymienialiśmy parapety, jak pamiętacie, kto mnie ogląda i subskrybuje. Także parapety były brązowe, były wymieniane na białe. Ten parapet miał zostać, ale jednak kwestią rozmów i ten, także wymienimy, że bo tu sami zobaczcie, tu jest tak wąski parapecik, że wygląda praktycznie jakby go nie było, nie? Jest tak wąziutki, także będziemy chcieli taki, nie?
Mniej więcej, nie? Żeby jeszcze się odsunąć, żeby to wszystko ładnie, nawet jak się spojrzy z tej perspektywy tutaj, że jak się otworzy drzwi, że wszystkie trzy parapety będą równe, nie? Także tak to sobie wymyśliliśmy. Próg nie będzie już taki parapetowy, bo był wcześniej parapetowy, będzie z płytki, a z płytki będzie jak pas roboczy. Taki jest zamysł i tak to będziemy realizować w miarę przywożenia mi, że tak powiem, materiału na budowę. Tak postępy prac, że tak powiem, postępują. No niektórych etapów, kochani, no nie przeskoczę, muszę czekać, nie? Na przykład to, co mogłem, to zrobiłem na łazience. No przecież nie będę nie wiadomo co robił, jak muszę hydro położyć, tak? Także no stoję, nie mam hydro, nie mam płyt, a chciałbym gebelić wszystko, wiecie, opłytować na drugi raz. Hydroizolację wszędzie na posadzce położyć, na tam gdzie, wiecie, źródła wody typu kabina prysznicowa przy umywalce i też sobie hydro na podłogę z taśmami i gebelicik. Nie? Także no praktycznie cała tutaj łazienka będzie w hydro. No i no chciałbym zacząć przystąpić właśnie do płytek, także to wszystko mnie tutaj widzicie, ten jeden etap trzyma mnie, żebym mógł zacząć kłaść tą łazienkę i no dlatego się tym, żeby nie stać po prostu, no to muszę się skupić tu na tych dwóch pokojach, chcąc, nie chcąc. Chociaż wolałbym to zostawić te etapy na koniec na przykład, nie? I wiecie, no bo będzie się kurzyło, no jednak nie oszukujmy się, jakiś tam delikatny kurz zawsze będzie. No ale sobie bynajmniej te czarne listwy sobie pokręcę, tak że później ewentualnie tylko na koniec wpięcie tych białych i wykończeniówka, nie? I gniazdka będziemy montować na koniec. No dobra, tak sobie zaczniemy ten dzionek, wypiję sobie kawkę do końca, jeszcze tutaj ogarnę ten bajzelek i zacznę tutaj sobie działać, moi kochani. Także lecimy z tymi tematami. Szybka aktualizacja. Mam gości, musiałem zadzwonić po pomoc, ponieważ szybkie zlecenie wpadło drzwiowe i po prostu potrzebowałem pomocy i zadzwoniłem po ziomeczka, przyjaciela, koleżkę i friends pomoc. Jest i on. Także Mati mnie wpadł odwiedzić. Jesteśmy na tym mieszkanku. No zrobiło się późno, pojechaliśmy na montaż drzwi z Leroy i tak to wygląda. Po prostu dostałem, że jest montaż, wiecie, nie? I sobie skołowałem pomoc. Dobra. Także tak to wygląda. Przyjechaliśmy tutaj, jest godzina popołudniowa, ale widzę, że towar nie dojechał. Inwestor nie dzwonił.
Także za bardzo, że tak powiem, no mam co robić, ale po prostu jeśli zrobię to dzisiaj, a dostanę hydro wieczorem, i tak tego hydro dzisiaj nie zrobię, a z kolei skoro tutaj bym wszystko dzisiaj porobił, no to jutro bym w sumie przyjechał tylko na hydroizolację, a w sumie wolę sobie dzisiaj szybciej skończyć i w sumie jutro też do południa sobie skończyć, nie? A nie, że dzisiaj przycisnąć do wieczora i jutro nie wiem po co tu przyjeżdżać na godzinę, nie, żeby hydro położyć. Także na spokojnie sobie na przykład jutro położę hydro w godzinkę, ogarnę łazienkę, położę hydro i po prostu zajmę się tutaj i po prostu dzisiaj szybciej kończę i jutro sobie szybciej skończę. Ale ja to wymyśliłem, nie? Kurna Mateusz, nie? Dobrze to ale to rozbiłem, co? Bank. Bank teraz rozbiłem, nie? Także wracamy na Fordon z Mateuszem. No i tak, coś tam wam jeszcze dogram. Z Hawirki po powrocie. No co, zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie. Co tu się będzie działo. No co, kolejny vlog nam się dzisiejszy szykuje. Szybka wizyta tutaj z rana. Przed przyjazdem Mateusza zacząłem sobie lecieć czarne listwy. Także tyle zdążyłem sobie położyć. No i zapraweczki tam jeszcze w przedpokoju porobić, takie małe. I w miarę tu już ogarnąć na środek sprzęt, nie? Żeby sobie miejsce przy ścianach zrobić. No, także jutro sobie hydro i lecimy dalej z tematami, także będę jutro zamykał te dwa pomieszczenia na gotowo. No, także zapraszam na jutrzejszy odcinek już dzisiaj, a my się przerzucimy teraz na Fordon. Także do usłyszenia za chwilę. Aktualizacja, moi kochani, jesteśmy w TK Maxx. Akurat wychodzimy, już nie nagrywałem, szukałem marynarki, koszuli. No i jakieś kurtki do tego, nie? Jakiegoś odziania jeszcze na to, bo to jest, będzie w lutym. Całkiem niedługo. Także wiecie, jeszcze chłodno będzie, także jakąś kurteczkę do tego. Teraz z Ewelinką sobie idziemy jeszcze do galerii, coś zjeść. No i tam jeszcze zobaczę, czy jeszcze coś tam może się uda dostać, nie? Na tą piękną uroczystość. Jak zaślubiny, tak? Czy jakoś tam, tak? Kurna, sam się ślub?
Ślub.
Zaślubiny? Ślub?
Ślub.
No, uroczystość ślubowa. Sam się hajtałem, a to pierdzielę farmazon i bzdurki swoje. Nie, no tak świruję. Także idziemy coś tam popatrzeć sobie do galerii. No co, chłodny wieczór.
No, że taki wieczór romantyczny. Widzieliście dzisiejszy dzień, jak zacząłem, że tak powiem, rozwalił się ten dzień. <laughs> Same zaskoczenia, ale co tam, nie? Ważne, że na koniec rodzinnie będziemy sobie miło spędzić czas. Dobra, jakąś tam aktualizację za was zrobię wam. Aktualizacja, także dotarliśmy po drodze. Burgerek wjeżdża. Oldsmobile z tutejszej burgerowni. I jednak marynarki nie kupiłem, ale kupiłem drzwi po drodze. Opaskę w tym samym kolorze i czarny karnisz. Także tak to, moi kochani, wygląda dzisiejsze zakupowo holik, tak? Czy jakoś tak? Szał zakupów. Lubię kupować, lubię wydawać. Oczywiście nie ze swoich pieniędzy, dlatego biorę, kochanie, kartę udostępniam i lecim na maksa. Pozdrawiam teścia Sławka. Lecim, teściu, z twojej karty wszystko. To jest to z tej czarnej. Pozdrawiam serdecznie, także lecimy na grubo. Dzięki za drzwi. <laughs> Taki świrek. Dobra, zjemy sobie i wszystko. O, no właśnie. Teraz na szybko zgram wam już, moi kochani. Już się zgrywa. Jest godzina przed 19. Także lecimy z tematami.